Hej, cześć! Z tej strony Grzegorz Arabczyk z kanału Nerdololo. Dzisiaj zaprezentuję Wam moją ulubioną grę sierpnia 2024. A ta gra tak naprawdę trafiła na mój stół miesiąc wcześniej, ale grałem, grałem i ten miesiąc się przedłużył aż na sierpień. W lipcu jeszcze przegrała, tym razem jednak była już bezkonkurencyjna, a grą tą jest, właściwie są, słuchajcie, Gangi Night City, Cyberpunk, czyli nie ten cyberpunk, którego szykuje nam Łukasz Woźniak, który rozpoczyna swoją kampanię 3 września, a ten pierwszy, czyli teoretyczne Area Control. Ponieważ no niby jest to Area Control, zarządzamy gangami, które przejmują poszczególne dzielnice w Night City, w grze, przepraszam, w mieście znanym nam zarówno z gry na pecety, jak i w pierwszym rzędzie z gry fabularnej, której zresztą jestem wielkim miłośnikiem i grałem w Cyberpunka 2020 wtedy przez wiele, wiele lat i prowadziłem bardzo długo. No ale wracając do samej gry. Niby Area Control, ale nie do końca, ponieważ niewielką część naszych punktów zwycięstwa zdobywamy za pomocą kontroli konkretnych dzielnic. Bardziej zdobywamy tam zasoby, które oczywiście potem w ramach naszej akcji przekształcamy w jakiś sposób w punkty zwycięstwa. Jest tu kilka sposobów na zdobywanie owych punktów. Całkiem szybka gra. Podstawka to 4 gangi, od 1-4 graczy dodatki pozwalają grać w 5. I ja mam pełną świadomość, że to jest gra, na którą patrzę przez różowe okulary, że pewnie gdybym nie był wielkim, wielkim miłośnikiem cyberpunka, to moja ocena by byłaby nieco niższa, bo to nie jest tytuł pozbawiony wad. Uważam na przykład, że nie wszystkie spośród gangów są równoprawne, równie łatwo lub też równie ciężko, jak wolicie, się nimi gra. Ale ta prosta mechanika, która składa się na poszczególne rundy graczy, szybkie te rundy, możliwość modyfikowania swojego deku walki, wielowątkowość tego, w jaki sposób zdobywa się punkty zwycięstwa, czy też za pomocą netrunnerów, włamując się do jakichś tajnych baz danych, czy też wynajmując nowych edgerunnerów, czy też cyberpunkowców w polskiej wersji, jak wolicie. Tak, tutaj czuć klimat cyberpunka, choć gry PC-ta nie ma tu zbyt dużo. Tu są postacie, które możemy znać z gry komputerowej CD Projekt Red, no ale one są kolejnymi pionkami, postaciami, które możemy kontrolować. Ale ja mimo wszystko bardzo czuję tu klimat gry, czy to fabularnej, czy komputerowej. Bawię się świetnie jako wielki miłośnik Area Control, choć tak jak powiedziałem, to nie jest takie klasyczna area control, nie w takim dosłownym znaczeniu, ale klimat jest, zabawa przednia jest i jest syndrom jeszcze jedna gra, jeszcze jedna gra, a to chyba najważniejsze. To wszystko z mojej strony, zapraszam na inne materiały na moim kanale, no i materiały innych, którzy opisują swoje gry miesiąca. Trzymajcie się ciepło i zdrowo, do zobaczenia. Cześć!